Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak już może, mogliście zobaczyć y, po tytule, y, co się dzisiaj będzie działo y, w tym filmie. Tak, y, mam pomysł na kalendarz adwentowy. Y, w sumie pomysł. Pomysł to jest tak naprawdę tylko na opakowanie y, kalendarza adwentowego, bo każdy może sobie iść do sklepu, kupić parę pierdół, włożyć czy zapakować w jakieś torebeczki lniane, kartoniki, nie kartoniki. Sami wiecie, że jest tego w tym momencie od groma. Ja postanowiłam wykorzystać opakowanie z poprzedniego roku. Jest to opakowanie po kalendarzu adwentowym z Glossy Box. Pomyślałam, że szkoda go wyrzucić. Jest fajne, fajne drzwiczki. Szufladki akurat tutaj jeszcze są poodkręcane w drugą stronę po poprzednim roku. Ale pomyślałam, że po co wydawać pieniądze na jakieś nowe opakowania, nieważne czy to by miało kosztować um, miliony monet, czy jakieś groszowe sprawy, um, jeśli można wykorzystać coś, co się ma w domu. Do tego kupiliśmy parę rzeczy. Jeszcze nie powiedziałam, dla kogo ma być ten kalendarz. Ten kalendarz ma być dla córki Saszy, czternastolatka. Na pewno nie będzie zadowolona. Jeszcze nie widziałam żadnej nastolatki czy nastolatka, który by był naprawdę z czegokolwiek, z jakichś tam niespodzianek zadowolony. No chyba że się mylę. Jeśli tak, dajcie znać, bo ja jeszcze nie znalaz- nie poznałam. W każdym bądź razie mój pomysł jest taki, już kupiliśmy parę rzeczy, znaczy kupiliśmy. Ja poszłam, wybrałam, teraz będzie trochę szeleszczenia. Wyrzucę to z tej torby. Tak, tak. Torba na bok. Poszłam, wybrałam, jedynie pomoc z jego strony to była taka. Jeśli się zapytałam, czy wie, co używa, czy w ogóle coś używa, nie wiem, nie znam się. I pod sam koniec wybierania tych rzeczy, które tutaj mam, dopiero się dowiedziałam, że ma jakieś tam wypryski, nie wypryski i te, tego rodzaju rzeczy używa. Czekajcie, muszę się napić herbaciny, bo zaschło mi w gardle.
O Jezu, uwielbiam. Cieplutka, e, zielona z cytrynką. A więc co tutaj kupiłam? Kupiłam takie parę drobiazgów. E, słyszałam, że przykrywa mm, sobie wypryski pudrem. Pudru nie kupowałam, bo nie wiem, jakiego używa. E, ale takie, wiecie, e, standardowe chusteczki do demakijażu, e, z jakimś tam, nie wiem, wiewiórką, jakiś zwierzaczek. To jakiś pilniczek szklany, to jakaś świeczuszka. Do tego, jeśli chodziło, chodzi o, poczekajcie, wypryski, taki zestawik różnych produktów do mycia twarzy, to jakiś żel, tu jakiś, jak się nie mylę, krem tego typu z tej firmy. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. A tu chyba jakieś płatki są, czekajcie. Tak, hybrydo, chla, się wysłowić nie mogę. E, hialuronowy e, żel pod oczy, tak. No, dobrze, nie pod oczy. To są na, na te wypryski, tak. No i widzicie, już bym e, powiedziała źle. Do tego jakieś, wiecie, śmieszne skarpetki e, magnetyczne, nie wiem. E, nie musi się jej podobać, ważne, e, nawet ja sama, e, kupując sobie e, kalendarz adwentowy, bo sama kupuję, bo chcę wybrać sobie, z, jakie kosmetyki chcę wypróbować. Proszę, o coś takiego. A tu są dwie pary, także będzie mogła, nie wiem, czy przyjaciółce sprezentować, tak troszkę dla zabawy. E, to jakaś e, taka ozdóbka na baterię w kształcie gwiazdki. Mm, to jakiś e, krem do rąk, może sobie zawiesić e, w, przy plecaku. I to takie, tu balsam do rąk, tu jakiś balsam do ciała. Jeśli to prawda, że przykrywa pryszczyki pudrem, będzie miała też również taki mały płyn micelarny do zmywania naczyń, naczyń, wiecie co, do zmywania twarzy, no takiego babola. No, zamotałam się, nieważne. A tu jakieś tam na um, Tom Tailor perfumki, e, chyba trzynaście euro kosztowały. No, ja wybrałam, tatuś podszedł do kasy i zapłacił. No, taka jest e, kolej, kolej rzeczy, no jak uważacie? E, to by było na tyle, jeśli chodzi o pomysł z kalendarzem adwentowym. Jeśli macie jakieś inne pomysły, dajcie znać. Może też wykorzystam coś od Was. Na ten moment nic mi innego z kalendarzami adwentowymi nie przychodzi. Jeśli chodzi o kalendarz dla Saszy, zrobię tradycyjnie, kupię skrzynkę piwa. Opakowanie mam filcowe z poprzedniego roku, chyba że znajdę jeszcze jakieś inne. No to zrobię podmiankę, że będzie coś innego. Ym, kosmetyków jak na razie ma w bród, a tak po prostu symbolicznie. Herbat nie piję, jedynie kawę, więc co takie facetowi dać? Yy, standard, piwko, zadowolony. Yy, I na tym to by się skończyło. A, bo jeszcze jeśli chodzi o piwa, miałam ym, na myśli kupić na dwadzieścia cztery dni różne, różne smaki, ale y, wiem, że jak byliśmy w Polsce, również nie każde piwo mu smakowało i szkoda by mi było wydawać pieniążki, żeby później te piwo czy wylał, ewentualnie mogłabym wykorzystać do golonki w piwie, no ale ileż można tych golonek gotować i piec, przepraszam. Yy, więc tradycyjnie jego piwka zamówię i będę miała z głowy. Dobra, co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Przypomniało mi się, że kupiłam parę rzeczy ostatniego dnia, gdy wyjeżdżałam z Saarlandu. Poczekajcie, muszę się herbaciny napić, bo mi zaschło znowu. A więc zaszłam do Vero Mody. To jest um, ten sweterek, który mam na sobie. Bardzo mi się spodobał. Z tego względu, że jest mm, milusi, nie aż taki gruby. I rękawki, nie wiem, czy będzie widać, takie troszkę szersze, ale nie za mocno. Jedyny mankament jest taki, nie pomyślałam, no trudno, bywa, nie, nie zawsze jest myślenie moją najmocniejszą stroną, yy, że się po prostu brudzi tutaj ym, od pudru. Trzeba delikatnie nakładać albo najpierw założyć, pomalować się, same wiecie, ale mimo to, jak się głową rusza, no to gdzieś tam coś zostaje. Co jeszcze? Jeszcze kupiłam w takim kolorze, nie wiem, to róż, fuksja, coś w tym stylu. On jest jeszcze cieńszy niż ten, co mam, ale również jest bardzo milusi. Skła- A czekajcie, ten kosztował czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ten kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Obydwa w rozmiarze M. Czekajcie, skład jest tutaj. Wiskoza.
I powiem tak, nie, nie będę oszukiwać, jak to się czyta, więc nie będę łamać sobie języka. W każdym bądź razie wiskoza jest na pewno i dlatego on jest taki milusi. I jeszcze, ale to już nie w Vero Modzie, kupiłam taki półgolf czarny. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, w takie prążki, uciągliwy. To kupiłam w Tako, też rozmiar M. Tu jest na cena piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale wiem, że ja za niego dałam troszkę mniej, ponieważ były jakieś tam promocje, ale dokładnie nie będę mówić ile mniej, to dwa, trzy. No i słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam podpowiedziałam troszeczkę, co można zrobić na kalendarz adwentowy. Słuchajcie, to nie muszą być kosmetyki czy tego rodzaju rzeczy. Może być to też wykorzystane dla młodszych dzieci. Jakieś um, czekoladki, nie czekoladki, czy jakieś małe zabaweczki, e, słuchajcie. No można różnie, różniście to wykorzystać. E, I myślę, że to jest dobra opcja e, na tego typu kalendarze. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało, że komuś pomogłam w, z takim pomysłem, z wykorzystaniem e, opakowania z poprzedniego roku. Dziękuję nowym subskrybującym, bardzo mi milutko. E, widzimy się w następnym e, vlogu. Cześć!